W zasadzie z każdym problemem, z którym tutaj trafiam, jest rozwiązywany.
Gilbert zgłosił się do nas w lipcu z urazem kolana lewego. Po wykonaniu szeregu testów, które wykonaliśmy na pierwszej wizycie, wyszły testy potwierdzające uszkodzenie ACL-a i łąkotki przyśrodkowej. Jak później się okazało w diagnostyce obrazowej, został całkowicie zerwany ACL i pęknięcie łąkotki przyśrodkowej typu rączki od wiadra.
Aktualnie jestem po urazie, zerwaniu więzadła krzyżowego przedniego, dodatkowo z takim dość złożonym uszkodzeniem łękotki.
Po wizycie u lekarza i tej diagnostyce obrazowej została podjęta decyzja o operacji, zabiegu artroskopowym, który został umówiony na wrzesień i przez ten czas pracowaliśmy nad przygotowaniem do operacji, żeby był jak największy zakres ruchu przed operacją, żeby były jak najsilniejsze mięśnie, jak najbardziej przygotowane do tego typu zabiegu.
Już przed operacją przyszedłem tutaj do chłopaków, żeby się przygotować do zabiegu, żeby też ocenić, czy faktycznie zabieg jest potrzebny, ponieważ no, dobrzy fizjoterapeuci potrafią funkcjonalnie opracować tak, że nie musimy się operować. Natomiast tutaj uraz łękotki zdeterminował jednak konieczność zabiegu i w zasadzie im lepiej się przygotowujemy przed, tym krócej dochodzimy do siebie po zabiegu.
Został przygotowany do zabiegu, zabieg został wykonany we wrześniu i w tej chwili pracujemy już nad pełnym powrotem do zdrowia. Jest to praca manualna, funkcjonalna, praca też oczywiście ćwiczeniowa.
A zabieg był około 3 tygodnie temu. No, udało się zszyć tą łękotkę, więzadło zostało zregenerowane za pomocą przeszczepu własnego z dodatkiem taśmy. Taka nowoczesna metoda celem szybszego powrotu do zdrowia.
Proces rehabilitacji Gilberta będzie przebiegał tak, że będą to pewnie dwa spotkania tygodniowo, na których będziemy chcieli powoli zwiększać zakres ruchu, bardziej umobilniać rzepkę, mięśnie, powodować, że one będą lepiej pracować w ekscentryce, będą bardziej elastyczne. Następnie chcemy powoli wracać do pełnego obciążenia, oczywiście zgodnie z zaleceniami lekarza prowadzącego. Będziemy obciążali tą kończynę i wracali do pełnej sprawności, tak żeby Gilbert mógł wrócić do uprawiania sportu i hobby, jakie jest jego pasją.
Fizjoterapeuci zdecydowanie więcej uwagi zwracają na prawidłowe ułożenie ciała. W zasadzie same wizyty na fizjoterapii pokazują, jak ważna jest nawet bardzo prosta zmiana w ułożeniu ciała w trakcie ćwiczenia. Czasem 10 stopni, 5 stopni ułożenia brzucha czy napięcia mięśni powoduje znacznie inne takie sprzężenie zwrotne z mięśni. Nagle czujemy, że te mięśnie ciągną, że bolą, że coś się tam dzieje. Kulę chciałbym zostawić już końcem października i kolejne 2 tygodnie listopada chciałbym już poświęcić na takie zabezpieczenie, na jeszcze większe zbudowanie mięśni, a na doprowadzenie się praktycznie do stanu sprzed operacji, sprzed urazu.
Gilbert jest wzorowym pacjentem, bardzo, bardzo się przykłada do ćwiczeń, ćwiczy więcej, niż mu zalecamy. Widać, że bardzo zależy mu na sprawności, na powrocie do pracy, do normalnego, codziennego funkcjonowania. Pozdrawiamy Bajamowa.
Polecam Fizjo-Sport.